Siemaneczko, z tej strony Szalony Tester, a dziś chciałem Wam pokazać taki oto czyścik. Jest to czyścik do okularów, kosztuje on 38 centów. Jest to no kawałek plastiku i dwie tak jakby filcowe gąbeczki, ale jedno, co Wam mogę powiedzieć, czyści on okulary naprawdę bardzo dobrze. Tutaj mam okulary, nie wiem, czy widać, że są upalcowane, czy nie. O, w tej pozycji widać dość dobrze. Teraz weźmiemy nasz czyścik, włożymy okulary, pojeździmy troszkę. Trochę mi się źle robi przez tą kamerę, ale myślę, że za chwilę zobaczycie różnicę w wyglądzie tego, jak było przed, a jak jest po. Dobra, jedno szkło mamy wyczyszczone. To szkło jest wyczyszczone, naprawdę widać różnicę. Czyścik czyści bardzo dobrze i za te 38 centów naprawdę warto go kupić. Myślę, że każdej osobie, która nosi okulary, się przyda. Jak to zrobić, żeby pokazać? Nie wiem, no ciężko, żeby było coś widać. Tu na pewno widać, że są urypane, to jedno szkło, a to mamy czyste. No cóż, ja zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów, subskrybowania, lajkowania oraz komentowania. Do usłyszenia w kolejnym filmie.